Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Banach i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Premiery Miesiąca. Dzisiaj przyjrzymy się grom, jakie wyjdą w marcu 2019 roku. Zacznijmy lekko, bo 1 marca na PC wychodzi Dawn of Man, czyli połączenie, dość fajne połączenie tradycyjnego survivalu z tradycyjnym city builderem. Zadaniem gracza jest poprowadzenie prehistorycznej osady. W trakcie rozgrywki będzie musiał się zmierzyć ze wszystkimi etapami tego okresu historycznego. Gra nie wyróżnia się od klasycznych city builderów. Gracze mają standardowo do dyspozycji wyznaczony obszar, na którym budują swoją osadę, a w różnych zakamarkach map ulokowane są surowce, które są niezbędne do ciągłego rozwoju i ulepszania budynków. Ważną rolę pełnią pory roku, bo to od nich zależy dostępność pożywienia. Również zwierzęta stanowiące źródło wielu surowców, takie jak skóry czy kości, pojawiają się w okolicach osady tylko wtedy, gdy jest ciepło. Zimą natomiast wszystkie źródła pożywienia są niedostępne, a mieszkańcy dodatkowo potrzebują ciepłych ubrań. 8 marca na PC, PS4 i Xboxa One wychodzi gra, którą no troszkę się jaram. Mówię tutaj o takiej serii slasherów, może ktoś słyszał? Devil May Cry 5.
Don't crap yourself. He likes to kill demon things.
Jest to kolejna odsłona slasherów od Capcomu. Akcja gry rozpoczyna się w chwili, kiedy w Red Grave City pojawia się nienaturalne i gigantyczne drzewo, którego korzenie wystrzeliwują spod ziemi, wysysając krew z mieszkańców miasta. W grze śledzimy dalsze losy Dantego i Nera oraz tajemniczego nowego bohatera. Walczą oni z demonami i innymi potworami atakującymi nasz świat. Ta odsłona gry opiera się dokładnie na tych samych zasadach co poprzednie części, czyli jest to slasher z rozbudowaną mechaniką walki. Rozgrywka dodatkowo została podzielona na etapy, po zakończeniu których gra przyznaje nam odpowiednie oceny.
What evil lurks? I Must destroy.
V, why don't you tell me everything about this job?
A powerful demon is about to resurrect, and we need your help, Dante.
15 marca na PC, PS4 i Xbox One pojawi się druga odsłona z dość znanej serii strzelanek z elementami RPG sygnowanej imieniem i nazwiskiem Toma Clancy'ego, czyli The Division 2. Akcja gry toczy się w Waszyngtonie, gdzie zapanowało bezprawie potęgowane przez plotki o planowanym zamachu stanu. Zadaniem graczy jest wcielenie się w elitarnych agentów, na co dzień żyjących w ukryciu, by w obliczu kryzysu stawić czoła zagrożeniu i podjąć próby uratowania miasta. O władzę w metropolii walczą bowiem rozmaite frakcje, starając się zagarnąć dla siebie jak największy jego skrawek. Gracz obserwuje wydarzenia z perspektywy trzeciej osoby oraz dostaje do dyspozycji ogromny świat obejmujący swym zasięgiem cały Waszyngton, oddany w skali 1 do 1.
Defy the rules, and there will be consequences. Examples will be made.
22 marca na PC, PS4 i Xbox One wychodzi gra, która przenosi nas do XV wieku, alternatywnego XV wieku, a mowa tutaj o Sekiro Shadows Die Twice.
Looks like death is not your fate just yet. Some time has passed.
Jest to przygodowa gra akcji, gdzie ważną rolę odgrywają elementy skradankowe. Akcja gry toczy się w alternatywnej wersji XV-wiecznej Japonii, gdzie elementy historyczne wymieszane są z fantastycznymi.
Gracz wciela się w tytułowego wojownika Sekiro, czyli jednorękiego wilka.
You'll learn to appreciate his worth.
Jego zadaniem jest uratowanie swojego pana. Bohater przy okazji próbuje dokonać zemsty na porywaczach, którzy odcięli protagoniście rękę i zostawili go na śmierć. Podczas gry jesteśmy zmuszeni do częstego skradania się i przemykania niezauważonym między wrogami, wykończając ich po cichu. Jednak kiedy wdamy się w otwarty konflikt, nierzadko ujrzymy efektowne walki.
Plans for the wall have been approved,
Cuban commandant died. The UK has left the European Union.
which has caused the
Big crisis in Spain.
have also aligned themselves with people to test ballistic missiles.
29 marca na PC, PS4 i Xbox One wychodzi kolejna odsłona już kultowego cyklu gier strategii ekonomicznej, a mówię tutaj o Tropico 6.
Fellow Tropicans, thanks to me, Tropico is an undisputed paradise. But
Naszym zadaniem w grze jest zarządzanie bananową republiką, tak by utrzymać się przy władzy jak najdłużej, wykonując przy tym wyznaczone cele i zadania. Gracz, by to osiągnąć, musi zabiegać o poparcie ludności, dbając o ich potrzeby i ekonomię. Nie może również zapomnieć o tym, by stawiać kolejne, coraz to lepsze budowle oraz dbać o politykę zagraniczną. Po raz pierwszy w historii serii Tropico 6 pozwala na zabawę na dużym archipelagu, co oznacza, że musimy zarządzać nie jedną, a kilkoma wyspami. Innym interesującym rozwiązaniem jest możliwość wysyłania agentów w różne zakątki świata. Ich zadaniem jest kradzież technologii.
instead of walls, I will build bridges, bringing Tropico's islands and people together rather than separating them. New means of transportation will offer great opportunities of exchange to you and our visitors. I will bring diversity, culture, and the wonders of the world to Tropico, so that all other nations will look upon us with envy.
To były moim zdaniem najciekawsze, najważniejsze premiery marca 2019, ale spokojnie, bo gier wychodzi dużo więcej. A teraz przedstawię Wam szybki taki fleszyk z kilku moim zdaniem również fajnych premier, ale nie już tak dużych. 1 marca na PC, Xbox One i PS4 wychodzi pełnoprawna szósta część popularnego cyklu bijatyk Dead or Alive 6. 15 marca na PC wczesny dostęp uzyska Workers i Resources Soviet Republic, czyli klasyczny przedstawiciel gatunku city builderów, gdzie celem gry jest budowa i rozwój fikcyjnej Republiki Radzieckiej i poprowadzenie jej do świetlanej przyszłości. 26 marca na PC, PS4 i Xbox One wychodzi pierwszoosobowa strzelanka, w której trafimy do alternatywnej wersji Szwecji z 1989 roku, opanowanej przez roboty, czyli Generation Zero. Również 26 marca na PC, PS4 i Xbox One wychodzi sandboxowa gra RPG osadzona w otwartym świecie fantasy, czyli Outward. 29 marca to dzień remasterów, bo na PC, PS4 i Xbox One wychodzą odświeżone wersje Assassin's Creed 3 oraz Assassin's Creed 3 Liberation. Dzięki wielkie, że oglądaliście ten odcinek, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, łapka, komentarz, subskrypcja i zapraszam na inne filmy na moim kanale. Dzięki wielkie, do zobaczenia i pa pa!